Czołem stalkerzy, meldować się. Zona nie zna litości, a my ruszamy właśnie w tą niebezpieczną przystań. Wchodzimy do strefy zony. Naszym O fuck, coś ich się pojawiło. Kompas pokazuje informację na temat... Ty, coś tu biegnie, czekaj. To jest mutant. O ty szmato, ty umiesz skakać. Ale zginęło. Ale mięśniak. Jak ty wyglądasz? Fajne jest to, że możemy go poruszać. Tego nie było wcześniej. No takie nieprzyjemne. Dobra, chwila. Rozejrzyjmy się po tym miejscu, bo mówię, nie chciałbym czegoś przegapić. O kurde, my tam nie wejdziemy, bo promieniowanko się zbliża. No właśnie, jest problem. Ale chyba nie widzę tu, żeby tu coś było. Jakieś zniszczone odpady. Zniszczony domek drewniany prawdopodobnie. Oh my god, tu jest promieniowanko. Tam nie, tam nie. Co mamy w takim razie tutaj? Znak stop. 5 na godzinę. To znaczy, że chodzić nie możemy. Czy my możemy tu gdzieś wejść? No wygląda jakby... Wow! Coś słyszałem, że mnie właśnie chce zaatakować, ale się nie spodziewałem. Niby pies. Albo dziki pies. Okej, z tego flaki nawet wyszły. Coś tutaj musiało szaleć. Dobra, ale idźmy do naszego znaka zapytania. Da się wejść pod most? We wcześniejszych częściach się dało. No widzicie, jak krwawie. Sprawdźmy, jak działa. O! Apteczka. Fajnie to wyglądało. Trzeba przyznać. O. Przeszukaj. Amunicja, żarcie, jakaś wódka prawdopodobnie. Ciebie nie możemy przeszukać, maski też nie mogę wziąć.
Dobra, tu jest chyba wysokie promieniowanko, tak mi się wydaje. No dobrze, i co? Jestem w tym punkcie i co to się stanęło się? Oho, uskok to była ta lokalizacja, gdzie byłem. Tutaj byłem, tu byłem. Idę do tego domku i do tego teraz. A jeszcze tu jest chata jakaś. Rudnia Wersznia. Albo Weresznia. Rudnia Weresznia. Dobrze, idziemy dalej. To miejsce wygląda jakby... Kojarzy mi się to miejsce ze Stalkera, bodajże Cień Czarnobyla albo ze Prypeci. Taką wioską, w której mogą nas zatankować pijawki. Tam sporo tych pijawek było. Na razie tutaj nie widzę, że nie słyszę, żeby jakieś pijawki się... Czekaj, czy to jest ten domek, w którym byliśmy? Tak, ta mapa tak dziwnie A chwila jeszcze, chwilka, chwilka. Ciekawe, co to jest to na tej mapie. My tam pójdziemy, ale jeszcze nie teraz. Myślę, że zwiedzimy tą mapkę, to trochę zejdzie. Na razie podejrzajmy też za misją, może jakieś... No tu chyba nic nie ma. Nie widzę, żeby tu coś było przynajmniej. Pustki. O, tam się coś świeci w tym domu. A my do tego domu musimy iść. To jest najlepsze. No dobrze, jeszcze jedna chata. Włączyłbym lampę, ale nie ma. Ups, to się grzem w las. O, ktoś tu śpi. Ale zaraz go sprawdzę. I rozejrzę, czy tu nie ma żadnego jakiegoś mutancika. Czy to się da rozwalić? Nie, myślałem, że się da. Podobnie wyglądają skrzynki z narzędziami w poprzednich częściach. I powiem szczerze, trochę tak mi się kojarzy te... O, zwłoki. Dość chwilę tu leżały, nawet czaszka się rusza. Powinno być taka... Powinny być specjalne artefakty. O, bandaże. Odporność na smród zwłok, nie? I że jak zbliżamy się do takiego trupa, który już jest takim trupem ze szkieletem. O, tu są kiełbasa. Broń. Ja na razie zbieram wszystko, bo i tak mamy dużo rzeczy. Przeszukajmy typa. Apteczki, bandaże. Przyda mi się na pewno. But. Buta też bym założył. Podejrzewam, że na takie stwory, pijawki, mutanty by się bardziej przydała ta siekiera czy łopata niż ten nóż, karabin, no ale nic na to nie poradzimy na razie.
Wódka. No nie wiem, wódka w klozecie w sumie. Cóż innego to mogło być? Grzyby. Muchomorki. Muchomorek? Znasz muchomorka? No dobra, tu chyba nie przejdziemy. Tu widzę, że promieniowanko nas czyha. No bardziej mi się podoba, jak się to świeci jednak. Ciekawe, czy są, bo tak słyszę, że coś ich tu pływa i ciekawe, czy są jakieś mutanty rzeczne. Tak jak to było w metrze na przykład. Dobra. Przygotujmy się na ostrzał, bo tu nie wiadomo, co może być.
Моряк 1 південному. Бункер.
Oh my god, coś ich tu. Oho, pijawa. Fajnie, początek gry. Podoba mi się to. Sprawdźmy, co jest tutaj jeszcze, czy coś tutaj możemy znaleźć. W takich zakamarkach zazwyczaj lubiało coś być, ale chyba nie w tej grze. Oh. Zapiszę sobie gierkę. Ty, wlazłem do środka. Nie spodziewałem się, że tu mogę wejść. Szczerze mówiąc. No w tej walizce to nic nie było. Żarło se wezmę. Apteczki zawsze przydatne. Zawsze będę to zbierał. Ciekawe, czy można tam przejść? Nie, chyba nie. Otworzyłbym te drzwi, ale chyba też się ich nie da otworzyć. No to co? No to jest piec. To nie powiedziałbym, że to jest piec kaflowy, bo on to raczej z kafli nie jest, ale jakiś tam piec jest. Na górze myślałem, że coś się znajduje, ale też chyba nie. No i troszkę mam obawy przed tą pijawą, nie powiem. Jeszcze zajrzyjmy tutaj. Do tego budynku. O, o. Mam obawy, mam obawy.
Dobra. Dobra, biorę tą siekierę. Oh my god, też coś chyba umarło. Biorę tą siekierę albo łopatę i mogę z pijawką walczyć. Ciemno jest, cholera jasna. Aż powiedziałbym, że za ciemno. Wiecie co? No tu jest trup. Biorę z ciebie wszystko, stary.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду.
Wiecie co?
Ми домовилися.
Ja chyba tu wyjdę.
Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Dobra, wiecie dlaczego tu chciałem wyjść? Bo z tego punktu wątpię, że nas coś zaatakuje. Rozejrzę się tu jeszcze na górze. Wiecie, tam na dole po prostu lubi coś łazić. O, tutaj chyba też coś łaziło. Ale ładnie gościa przytarło. Kurna, jakby go ktoś walcem rozjechał. No ciekawe, dobra. To są drzwi, ale tu wejść nie możemy. Amunicja. Zarąbiście. Okej, tu jest wejście do bunkra, ale jeszcze nie. Apteczka. Dobra. A tu coś jeszcze jest. Nie, wydawało mi się, sorry. Wchodzimy do środka. Gościu się nazywa Nieghoda chyba. A my na niego, ja będę na niego mówił prawdopodobnie Niezgoda. Czemu? Bo mi się tak podoba. Dobra, pytanie, czy my tu coś...
Що тут, бляха, відбувалось?
Czy ktoś tu jest? Czy tu ta pijawka wbiła? Jakimś cudem? Jewhen Osaczka. Leki przeciwpromienne, nic więcej. To jest laptop jakiś. Mikrofon. Tego laptopa bym wziął. Nic tu nie ma, no cóż. Idźmy dalej.
Okej, tu jest jakaś broń, jakieś wyjście. Ale na razie stąd nie możemy wyjść. O, detektor. To nam się przyda. Detektor pozwala wykryć pobliskie artefakty. To nam się zdecydowanie przyda. No i broń. Sprawdźmy w takim razie ekwipunek. No, mamy dwie takie same bronie. Mamy tych broni już trochę, ale jeszcze możemy. Mamy 50 kg nadwagi. Ale na razie tę broń zostawiam. Może mi się to przydać jeszcze. Nie będę mówił, że nie. A, i detektor załóżmy sobie od razu. Okej, tam ktoś leży. Amunicje, apteczki. Apteczki. Dobra, spać nie możemy. No i co? No i tu jest ten chyba ta niegoda. Tylko że nie chcę na razie tego uruchamiać, bo boję się, że jeżeli gościa wezmę, to się zaraz coś uruchomi. Sprawdźmy jeszcze, czy coś tutaj nie jest. O, apteczki są. Apteczki są potrzebne właśnie, bo to tak się lubi dziać. Jakiegoś szczura pewnie badali. Dobra, panie Niegoda. Co my tu mamy? Apteczki i PDA.
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там.
Okej, pewnie to jest ten laptop, którego przedtem żeśmy widzieli. Znając życie, tylko wcześniej mogliśmy go użyć. Zjedzmy coś, bo widzę, że się głodny zrobiłem. Jestem trochę przeciążony, ale... Rozładuj. I wyrzuć. Na razie nam to niepotrzebne. Dalej jesteśmy jakby przeciążeni chyba. Tak, dalej jesteśmy powyżej, ale to niedługo się skończy. A sprawdźmy, co w PDA nam kolega napisał. Dziennik, okej, tu się nic nie zmieniło. Notatki. O, pogawędki z technikiem. Spawacz. Masz to?
Tak, mam. Wszystko na laptopie. Już długo współrzędne. Jak długo współrzędne będą aktualne? Do następnej emisji. Niech ten twój gość ruszy dupę. Ktoś jest w bunkrze. Pewnie ten gość, którego wysłał Harman. Ale to nie byliśmy my. To jest ciekawe. Notatka z dnia 25 lipca prawdopodobnie. Wołoszyn jako kierownik tego projektu nakazuje ci pozostać w bunkrze, aż nie otrzymamy kombinezonów z instytutu. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Nie obchodzą mnie żadne zaobserwowane przez ciebie współczynnika promieniowania psionicznego. Jeśli jeszcze raz wejdziesz do tej jaskini, osobiście cię stamtąd wywalę, a potem zwolni. Zwolnię. Zwolnię. Nic się więcej od ciebie nie dowiedziałem. Dobra. Tu wzięliśmy wsio. Gdzie ten laptop był, bo już nie pamiętam. Dobra, tu jest. Skopiuj dane. Nie dość, że jestem stalkerem, to w dodatku hakerem. O, Windows XP albo Windows 7, Vista, nie wiem. Windows 9.8 może to był.
Гей, Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Ну, нагадай.
Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
Tam i z powrotem.
Координати отримав?
Misja ukończona. Zdobądź informacje na temat punktów skanowania.
Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до Негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Okej, znajdź artefakt w polu anomalnym. Idziemy do pola anomalnego. Ja chyba nawet wiem, gdzie ono było. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, ktoś otworzył drzwi. Świetnie. Dobra. Jak wyciągnąć detektor? Detektor było pod... Dobra, świetnie. Dobra, tylko żeby nie zginąć teraz. O! Jest. Mamy ślimaka. Jeśli chcesz, żeby artefakty zadziałały, musisz je umieścić w konkretnym polu wyposażenia, w którym w tym celu należy otworzyć ekwipunek. Pospolity artefakt występujący w anomaliach kwasowych. Ślimak. Gdy ślimak zostanie uderzony ciężkim przedmiotem, puszczony na twardą powierzchnię, szybko twardnieje na 1,5 sekundy. Sorry, na 1 sekundę, 0,1 sekundę. Dobra. Co teraz? Rozpocznij skanowanie w pierwszym punkcie. Okej, bunkier naukowca mamy przeskanowany. No to co, musimy iść do pierwszego punktu w takim razie. Dobra, tylko pasowało teraz się stąd jakoś wydostać. Ale czekajcie, jeszcze sobie jedną rzecz zobaczę. Czy tutaj są jakieś jeszcze artefakty? Chyba nie. O shit! O ty szmato! Co to było? Jaba. O ty! Gdzie ona jest? I wlazła chyba tu. O, ty kurde. Ładuj się. Ta broń się ładuje jak szmata.
No i? Wow, zginęło. O ty bydlaku, kurde, śmierdzielu. Trochę ci zęby w drugą stronę powyginały, ale dobra. <laughs> Trochę się przestraszyłem. Znaczy, przestraszyłem to jest tak umownie, nie? Czekaj, bandaże użyjmy. Powiem tak, no. Troszkę ta gra jest wymagająca. Okej, czy my tu możemy wejść w ogóle? Czy nam się tu coś stanie? Bo ja tak nie wiem, tak tu... Tak sobie wchodzę jak do siebie, nie? Ale... O, czy my to możemy rozwalić? Takie coś? Nie, chyba nie. No ale ta gra jest delikatnie wymagająca, więc to nie dziwne, żeby mnie tutaj... O, apteczki się zwróciły, świetnie. O, tu jest jeszcze jakaś skrzynka, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, czy to mogę otworzyć. Mogę. Okej, duże promieniowanie. Licznik promieniowania, okej. Wszystko jasne. Chyba będziemy musieć użyć sobie. A napijmy się wódki. Może po jednej nam nic nie będzie. Wódka. Użyj wódki, aby pozbyć się skutków popromiennych. No, <laughs> zobaczymy. Ty, ale Stalker się zrobi bardziej kolorowy po tej wódce. Nie wiem, czy zauważyliście. Już nie mam choroby popromiennej. Dobra, pytanie, czy mnie tu nic innego jeszcze nie zaskoczy. To jest druga sprawa. Tu coś jest. Wygląda jak anomalia. Chwila, wyciągmy detektor. No to nie jest anomalia, zdecydowanie. Ciekawe, co to jest. Aha, to jest miejsce na skaner. Ale dobra, chwila. Zanim go sprawdzimy, to ja może się tu rozejrzę trochę. Nie no, chyba nic tu nie ma. Że mury wszędzie. Dobra, zwiewamy stąd. Skaner topa, stracone 1. Rozpocznij skanowanie w punkcie numer 1.
Живий ще?
Не дочекайся.
I tam coś spadło, nie?
Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
A tam coś szło.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився!
Chwila, bo tutaj się jakieś pole anomalyjne stało. Chwila, wyciągnę. Możemy wyciągnąć nasz detektor i coś znaleźć jeszcze? Wątpię.
Бляха, хрін там.
Так і знав. Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Rozpocznij skanowanie w punkcie numer 2. Okej, bunkier naukowca to mamy sprawdzony. Tu jest jakiś kolejny punkt kulminacyjny, do którego będziemy się dostać. Sprawdźmy dziennik, tam i z powrotem, okej. Tutaj nie mamy żadnych samouczek. A to nic, nie ma takiego. Dobrze, ludziska. W takim razie my kończymy ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o łapie w górę. My widzimy się w następnym odcinku. Czołem. I to wygląda jak te pułapki z monolitu, co oni się modlili do tych wieży.
Сталкерський КПК. Тут хтось є!